Zauważyła to, jak my jechali z cegielni. Jechaliśmy do domu i spadł. Mówi tak, że leci samolot i że samolot się pali. I to spadło w kierunku no.
Ale to nie był samolot, prawda? To jak wyglądało?
Skąd? To była długa struna ognia około 30 metrów.
Mhm, to rzeczywiście duże.
Około 30. I to leciało w tym kierunku. Tam jak te dwa drzewka.
Mhm.
Później to spadło tam. My nie wiedzieli, co to jest. Moja mówi, że samolot się pali. A to cichutko. Nareszcie później te cegłę my zwalili z tym ich kuzynem i łuna ognia tako do góry strumiej około 100 metrów. Tako w kształcie stożka.
Na tych wzgórzach tam, prawda?
Jak te drzewa na tych wzgórzach. Nareszcie później są światła. Trzy światła tam, trzy światła tu. I nareszcie widać
To były koloru jasnego, jakieś czerwone?
białego, takie, ale strasznie silne.
Białego. Mhm.
Strasznie silne.
To nie mogło być to jakieś ciągniki, traktory, prawda?
A skąd nic podobnego, jak była godzina 12 w nocy.
Oho, to rzeczywiście to już.
Nie. I ja wziął motor, pojechałem, siadła córka jedna i druga, bo się pali tu.
Mhm.
To sam myślę, trzeba ratować. Tu się nie pali. A oświetlone tak, że pan, jakby pan widział, to coś strasznego. Dojechałem na tę górkę, jakby pan chciał pojechać autem, ja pokażę dokładnie punkt.
Tak, znaczy myśmy tam, wie pan, w 2003 roku byli, ale chętnie jeszcze raz podjedziemy.
Nie, my byli tu na dole, tam my nie byli.
Mhm, to dobrze, to zaraz wsiądziemy w samochód i podjedziemy jeszcze.
I co? <clears throat> Ja patrzę, no to się nie pali. No nie pali się, a oświetlone. Tak oświetlone, że się pali prawie cała Nockowa. Na tej górze tam, jak jest ta wieża, stamtąd były trzy światła.
Mhm.
I ja mówię, kurczę, coś ich tu nie gra. Nareszcie córka mnie chyta za głowę. Tato, matko boska, zielone ludzie.
To była ta starsza córka, czy ta młodsza? Bo już nawet obie były.
Obie były. Obie. Ja miałem motor w łezkę. Kurczę, motor nie zapalę, matko bosko. Nie zapalę motor.
Ale wcześniej był sprawny, nic mu nie dolegało, że...
Nowiutki motor, nie zapalę motor.
Aha. Mhm.
Pchają mnie, płacą. I tą drogą zieloną tam do góry my jechali. Jak wykręciłem pod kątem
Mhm.
90 stopni się nazywa prosto, tak?
Tak, tak.
Tak to zginęło.
Mhm.
Ale stoimy tam,
Bo pan pisał to wtedy, cośmy byli tutaj z kolegą, tośmy dokumentowali, że to był taki duży, jasny ekran, prawda?
Tak, jeszcze
I na ekranie były takie dwie postacie.
nie powiedziałem tego. Jak my stali tam na tej górze, na tej górce tam i za tymi świerkami, tam jest droga, i z tamtej strony od Rzeszowa, bo tam jest Rzeszów, Wola Zgobiejska,
Tak. Mhm.
naraz jeden ekran. Ja nie widział, a tam mnie wzięła za głowę tato i zielone ludzie. Jeden był chłop pierojski, a drugi mały tak mu po brodę. I cichuteńko, bez niczego, nic. No i jak się przelękły tato zielone ludzie, no i tak się moment przybliżało za te górki tam, za te górki, tak, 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 ten las tu.
Mhm. Mhm, mhm.
I momentalnie so tu jak ten dach czerwony.
Tak, mhm.
Tu.
Tak, tak.
I ja się przeląkł jak pieron, one mnie tego, no i pchają ten motor, motor nie zapali, bo prawdopodobnie nie zapalę motor.
Ale pan wtedy ten motor wyłączył, prawda? Jak żeście przyjechali na wzgórze, on był włączony. Później pan z powrotem chciał go włączyć.
Zapaliłem, jak my uźrali, przelęklimy się i gaz, ale jechał na pół sprzęgle, bo jestem dobry i tego, bo prawo jazdy mam.
Mhm. Mhm. I on zgasł. Mhm.
I kurczę, pomału, pomału i one pchały, jak płakały, coś się darło, coś się działo. Ja sobie myślę, co?
Tak się bały strasznie. Tak się bały.
A tam? I to się tak zbliżało, jak ten czerwony dach, to momentalnie już co tam. Jak skręciłem pod kątem prostym, tu około tego domu, koło tych świrków, znikło.
Mhm. Tak, tak.
Ale co z tego? Później tak oświetlali tu wszystkie pola, żeby był igłę znalazł.
Ale same źródło światła nie wiadomo skąd ono było, prawda?
Nie wiadomo.
Nie było żadnych wtedy obiektów ani nad tą łąką, ani powyżej, ale było jasno, prawda?
Nie, nic. Jasno, takie było jasno, te pola, tu był rzepak, miał ten, tu ja patrzę na te orzechy, tam ten sad. Nareszcie stanąłem w pokoju na piętrze. Był pan na piętrze w pokoju?
Tak, tak, byliśmy.
No. Tak mnie takie promienie. A wtedy stawiałem dom, bo ja jest murarzem, w Rzeszowie u Kazimierza Tobiasa, u kolegi.
Mhm.
On był w Ameryce tam gdzieś 5 lat czy ile i przyszedł do mnie i gada, Kazek, postawmy chałupę, dobra. I kurwa, jak mnie te prądy, a na ścianie na piętrze Takiego światła nie stworzy nikt na ziemi. Nigdy w życiu. To by był czytał, igłę by był znalazł. Żebyś największe światło pan miał.
Ale niech mi pan powie, że przecież na drugi dzień tu domów no w sumie nie ma tak dużo, prawda? Jednak są takie dość puste przestrzenie między tymi polami. I tego nikt, tak, i tego nikt nie widział.
Ale oni tu se umyślali.
Bo pan się rozpytywał też sąsiadów, prawda? I tego nikt nie widział.
Nie, nie, ja widział z córkami.
Tak, ale sąsiedzi nie widzieli w ogóle tego, prawda?
Widzieli. Widział ten. Tu taki kupował cegłę, on już umarł. Taki Szeliga, no, tak, kupował.
Kierowca PKS-u, prawda? Aha. Ale tutaj konkretnie na przykład o ten dom, na przykład ten.
A skąd, panie, jak jest noc, 12 godzina, skąd kto widzi? No kiedyś przecie moja widziała i była na Zibyle.